Cześć! Witam Ciebie serdecznie z poradnika biegowego Fizjo. Dzisiaj na temat maści, żeli, czy to działa, czy to nie działa, jeżeli działa, to co wybrać. Faktem jest, że rzeczywiście przez skórę możemy bardzo dużo ciału dostarczyć. Dlatego też wszelkie na przykład kąpiele z solą jodowo-bromową, czyli te popularne solanki, naprawdę rzeczywiście działają. To tak samo nawet jak wejdziemy do morza, schłodzimy nogi, to ta sól też ona wchłania się do naszego ciała. Więc na pewno dostarcza nam tych mikro, makro elementów. Jeżeli chodzi o maści, żele, substancje, które znajdziemy w produktach z apteki, czyli na przykład, nie wiem, diklofenak, ibuprofen i tak dalej, one oczywiście też miejscowo działają przeciwzapalnie, przeciwbólowo, natomiast nie jest to stricte wyleczenie, czyli znalezienie przyczyny. Jest to zaleczenie objawów, a nie przyczyny. Natomiast jako formę regeneracji, wspomagania leczenia w sposób naturalny proponuję dostarczać mikro, makroelementów właśnie przez skórę. Ważne, żeby nie było dodatkowych sztucznych barwników, sztucznych jakichś dodatków, które będą niestety, ale zaburzać wchłanianie tego, co prawidłowe. I tutaj polecam Wam moje ostatnie też fajne odkrycie, magiczne mumio z żywokostem z firmy NAMI. Żywokost był już kiedyś przez nasze babcie, w ogóle w dawnych czasach, stosowany właśnie na sprawy stawów, sprawy kości. I nawet powiem Wam szczerze, że ja kiedyś jak tam poszłam do sklepu zielarskiego i pytam się, co tutaj mogłabym jeszcze, żeby wspomóc właśnie leczenie mojej kontuzji, otrzymałam informację żywokost. I tutaj właśnie go mam. Jeżeli chodzi o mumio, to powiem Wam szczerze, że też kiedyś właśnie jakaś babcia, znaczy starsza pani z drugą starszą panią rozmawiały w jednej z klinik poznańskich i jedna mówi, no bo jak ja stosowałam mumio, to lekarz był po prostu zadziwiony, że czas jak gdyby z odnowy kości skrócił się o połowę. Sama też sprawdziłam na sobie i rzeczywiście no tak się u mnie dzieje, jeżeli już coś mnie tam dopadnie, że włączam wszystkie siły, między innymi, bo też nie będę tutaj mówić, że wow, włączam właśnie kurację z mumio, no i czas skraca mi się o połowę, więc to jest bardzo pozytywne. Oczywiście chciałoby się, żeby w ogóle nie mieć jakichkolwiek dolegliwości, no ale jeżeli nas dopadną, no to żebyśmy się z nimi tak długo nie borykali. I mumio jest to naciek z gór skalistych.
Tutaj Wam pokażę, że tu mamy czarną, smolistą tą maść i rzeczywiście trzeba ją mocno sobie wsmarować, wklepać w dane miejsca, które nas aktualnie bolą albo są kontuzjowane. No i mumio to jest naciek skalny, który jest bogatym źródłem właśnie antyoksydantów, wszystkich właśnie mikro, makroelementów. No i są udowodnione działania, jeżeli chodzi właśnie o sprawy szczególnie kostne. Dlatego jeżeli szukasz czegoś, co będzie i profilaktyką, i leczeniem, i będzie po prostu naturalne, to myślę, że magiczne mumio z żywokostem będzie super wyborem. Dobrego dnia.